Centrum Medyczne N M E D to przychodnia w sercu miasta. W ramach Narodowego Funduszu Zdrowia mamy przyjemność zaoferować Państwu podstawową opiekę zdrowotną. Medycyna rodzinna, ortopedia, choroby wewnętrzne. To tylko niewielka część specjalizacji, w zakresie których opiekę świadczy nasz zespół lekarski. Centrum Medyczne N M E D dysponuje profesjonalnym gabinetem lekarskim. Dzięki temu możecie Państwo w komfortowych warunkach wykonywać ponad osiemset różnych badań. Jakość świadczonych przez nas usług jest na najwyższym poziomie. Zapraszamy Państwa do naszych specjalistów. Szczegółowe informacje otrzymają Państwo w rejestracji. N M E D. Kompleksowo dbamy o Twoje zdrowie.